Laughs came so easily tonight. You're aware I'm prepared to keep you tight. 'Cause everything you did tonight, I swear in every sense you did it right. I like to keep this peace of mind. Don't wanna lose myself now in forbidden love. My heart mends so easily tonight. Just get it, get it right. Oh, give me some now, give me some more.
Na wyjeździe jesteśmy w Morfa Bychan w Aberyswyth. E, mamy dzisiaj rocznicę ślubu i e, zbierają się teraz nasi znajomi. Zobaczcie wszystkich, jak będziemy sobie siedzieć. Ekipa, przywitajcie się! Mamy piękny zachód słońca. A my dalej się bawimy, świętujemy naszą rocznicę ślubu. Wczoraj moi rodzice mieli rocznicę ślubu. Przyjechali nas odwiedzić i dostawiliśmy sobie dwa stoliki i większą ekipą można posiedzieć. Mama bez kiełbaski i bez tak. black puddingu. Pięknie dzisiaj słońce świeci, zaraz pójdziemy na basen. Jak nam się śniadanko trochę uleży.
Ocean, colors rain. I know my circles, I know my name. Another sequel is on the way. Oh, oh, my love, my love, we fall and rise to be so free. In time we seize infinity.
Wyjechaliśmy już z kempingu w Aberyswyth. Jedziemy w stronę domu i zatrzymaliśmy się w Newquay, w takiej miejscowości nadmorskiej. To jest to Newquay walijskie, jest również Newquay kornwalijskie, a my w walijskim jeszcze nie byliśmy, także idziemy zobaczyć.
Dobra.
<laughs>
A piesków cała masa.
Mhm.
No, każdy z psem prawie.
A tutaj jest mała taka plaża. Do góry mnóstwo domków. Pewnie można sobie coś tutaj wynająć, żeby zostać na noc. Takie bardzo turystyczne miasteczko. Dużo ludzi. W sezonie tutaj pewnie jest od groma.
Wiesz?
No, tutaj kolejny sklep z lodami. A po drugiej stronie dla tych, którzy lubią łowić sobie kraby albo różne inne żyjątka z wody, mogą sobie, możecie sobie tutaj kupić zanętę.
Gołębie.
And I know there is a reason. Hello, my borders. Hello again. You're out of order. I'm out of pain.